Zatrzymani to głównie mieszkańcy Słupska w wieku od 20 paru do 40 paru lat. Na czele tej grupy stał Dominik K., a w jego zastępstwie jego partnerka Ewelina S. Członkom grupy przestępczej postawiono szereg zarzutów związanych z obrotem narkotykami, czerpaniem korzyści majątkowych z prostytucji, dokonywaniem wymuszeń rozbójniczych oraz w związku z udziałem w zorganizowanej grupie przestępczej mającej na celu popełnienie tych przestępstw. Śledczy nad sprawą pracowali od kilku miesięcy. Udało im się ustalić, że członkowie grupy przestępczej odpowiedzialni są za organizację na terenie Słupska prostytucji zwerbowanych do tego kobiet, tzw. domówek, z czego osiągnięto korzyść majątkową w kwocie co najmniej 163 tysięcy złotych oraz za wprowadzenie do obrotu znacznej ilości narkotyków, marihuany, amfetaminy oraz kokainy o łącznej wadze co najmniej 3 kg. Część członków grupy zaangażowana była w głośną sprawę bójki z użyciem maczet i noży, do której doszło w kwietniu 2020 roku w Słupsku przy ulicy Sportowej. Ponadto członkowie gangu usłyszeli zarzuty usiłowania wymuszenia rozbójniczego oraz wymuszeń rozbójniczych, do których doszło w styczniu i lutym 2020 roku w Słupsku na szkodę czterech pokrzywdzonych. Sąd postanowił aresztować 6 z 8 zatrzymanych osób. Wobec dwóch mężczyzn zastosował dozór policyjny, zakaz opuszczania kraju oraz poręczenie majątkowe. Podejrzanym grozi kara do 15 lat pozbawienia wolności.